Witam. Mówiłem, że robimy pod deszcz, to zobaczcie, ładnie pada. Tutaj właśnie poplon rozsiany talerzujemy, talerzujemy, ładnie będzie rosło. Ale pamiętajcie, że nigdy nie rzucamy słów na wiatr. I zaraz zobaczycie. Tu jest piękna działka na wzgórzu, tak jak Ania z Zielonego Wzgórza. I no tu tak sobie robimy to. Mamy dziesięć na godzinę. Słabo coś dzisiaj tu widać w tym. O, dziesięć na godzinę. I tutaj tak sześćdziesiąt procent obciążenie, sześć hektarów. Tempo duże do spalania to wychodzi sześć litrów, osiem, ale tak szczerze mówiąc dziesięć centymetrów mamy ustawiono na ten poplon. Tak pole się zakańcza, to jest dziesięć na hektar wyjdzie, bo wiadomo, zawroty, dojazd. Czyli jest tak, jeden centymetr to jest jeden litr. Tak jak mówiłem, orka trzydzieści centymetrów to jest na dobrej ziemi, takiej co ciężejsza, to trzydzieści litrów wychodzi. I to tak zawsze jest, było i będzie. No i tutaj dzisiaj się nie kurzy, ale sucho jest, bo ziemia sucha jest, troszkę pada, mrzaweczka. No ale zobaczcie, na tym naszym osiedlu, osiedle Zachód, co nas mamy, nazwaliśmy, dostaliśmy już warunki pierwsze zabudowy i coś wam pokażę. Dla tych naszych inżynierów, doktorów, którzy będą w pocie czoła pracować w naszym kraju, tylko będą mieli warunki, będą mieli inclusive na osiedle Zachód, czyli to taka, wiecie, przystań jest, przyjeżdża, melduje się, z sąsiadami się zapozna, z sąsiadkami i dalej leci w świat, nie? Będzie miał odskocznię i tu zobaczycie, zaraz wam pokażę, pozjeżdżam z góry, bo tutaj mamy też górzysty teren troszeczkę, dlatego mówię, że Ania z Zielonego Wzgórza. I tutaj, proszę Państwa, zobaczcie, już mamy Warunki zabudowy, woda doprowadzona i relokanci będą mieli i krzaczki rosną zgodnie z naturą, tak jak jest zapisane. Wszystko uśmiechnięte osiedle będzie, a sąsiedzi będą też bardzo zadowoleni. I tu mówię wam, jak ja coś mówię, to zawsze się jest prawda, tylko zawsze musi być, społeczeństwo musi być przygotowane do tego, bo od razu, wiecie, będzie bardzo złe, co się dzieje, ktoś się wprowadził. A tak już sąsiedzi wiedzą, że będą przybysze z zagranicy mieszkali, bo powiem tak, jak sąsiad jest zły, to mu trzeba i źle robić. Wtedy on zrozumie, bo jak sam nie dostanie po, na swojej skórze, nie odczuje uszczerbku na zdrowiu psychicznym, bo wiecie, ktoś komuś świnię podkłada całe życie, to my go w ten sposób załatwiamy. Stawiamy osiedle i będą mieszkali relokanci z zagranicy, inżynierowie i inżynierki będą później z tego. I cała okolica będzie się śmiała z dwóch panów, którzy cały czas rolnikom świnie podkładają, a rolnik jest inteligentny, ponieważ na swojej ziemi może robić co chce. No i my stwierdziliśmy, że mieszkamy siedemdziesiąt kilometrów od tego pola. Nam to nie przeszkadza, a sąsiedzi będą bardzo szczęśliwi, jak będą mieli bardzo mądrego sąsiada, który sprowadził do ich wioski inżynierów i doktorów. I zobaczcie, to jest pierwszy dom dla inżynierów i doktorów na naszej działce, na której na zgłoszenie do trzydziestu pięciu metrów powstanie ich sześćdziesiąt sztuk. Czyli będzie taka agroturystyka dla przybyszów. Pozdrawiam. I teraz ciekawe, czy ten pan radny będzie się śmiał.